Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Szanowni Państwo, to jest naprawdę dla nas, dla Szczecinka duże wyróżnienie, że możemy właśnie spotkać się dzisiaj i podczas tak naprawdę bardzo dobrze wymyślonej imprezie jak Dary Lasy wspólnie spędzić właśnie sobotnie przedpołudnie. To, że mamy w Szczecinku regionalną dyrekcję, to jest uważam dla Szczecinka bardzo kiedyś dobra decyzja, a dzisiaj możemy właśnie z innymi nadleśnictwami spotkać się, wspólnie porozmawiać, wspólnie docenić to dobro, czym nas obdarzyła natura. Mam nadzieję, że nasz plac, nasze zaangażowanie zostanie dostrzeżone przez Generalną Dyrekcję i dalej będziemy, panie dyrektorze, współpracowali. Są z nami tutaj przecież i mieszkańcy Szczecinka, mieszkańcy powiatu szczecineckiego. Jak widać, proszę państwa, możemy tutaj mieć różne zdania w różnych przestrzeniach, natomiast jeżeli jest fajna idea, fajna impreza, to potrafimy współpracować. Życzę Państwu miłego przedpołudnia i udanej zabawy.
Tak. Współpracujemy z nimi od pierwszych Darów Lasu i staje się to już tradycją. Kędzierska uwaga.
Miastozwizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.